Siemanko, jestem Młody Chorąży. Chcę podziękować z mojego podwórka za 40 subskrypcji na moim kanale. No, dajcie subskrypcję, dajcie łapkę, bardzo, bardzo wam dziękuję za te 40 subskrypcji. Do końca roku lecimy po 50 subskrypcji. Podajcie też do Patruxa, kanał Patrix. Nie, bez Games, bez Game. Normalnie Patrix. Piszcie w komentarzu, czy chcecie nam odcinek na moim podwórku, czy u Patrixa. Nie, że u Patrixa, tylko że z Patrixem. No teraz powiem wam nowości o moim kanale. Na pewno teraz filmiki będą się pojawiały częściej niż ten, bo to była taka przerwa. Miałem niby kończyć z YouTube'em, no ale jednak znów zaczynam. No i chcę wam jeszcze raz podziękować za te 40 subskrypcji. No, jak chcecie, to mogę nagrać jakąś też grę, to też piszcie w komentarzach tam na dole. No, no to koniec moich nowych informacji. No, podajcie do Patryka, jeszcze raz wam przypominam. No to nie będę bez żadnego. Nara.